Medytacja Przyjmuję siebie całą. Witaj, kochana, z tej strony Pati Garg. W dzisiejszej medytacji będziesz miała wspaniałą możliwość rozpoznać, którym częściom siebie się opierasz. Ta medytacja pomoże Ci otworzyć się na wszystko, co jest w Tobie prawdziwe, cokolwiek to jest. Bo zanim pojawiły się oceny, że nie powinnaś być taka czy inna, wszystko w Tobie było dobre i zasługiwało na miłość. Potem w wyniku dzieciństwa, warunkowania i oczekiwań społecznych pojawiła się presja, abyś była inna niż faktycznie jesteś. Może usłyszałaś, poczułaś, albo obserwując zachowania innych, wyciągnęłaś wniosek, że nie wolno ci płakać, bo to brzydkie. Nie wolno ci się złościć, bo to niebezpieczne. Nie wolno ci chcieć, bo to fanaberia. Nie wolno ci brać, bo to egoizm. Nie może ci się nie chcieć, bo to lenistwo. Nie wypada mówić, co myślisz, bo to niegrzeczne. Nie wolno ci pożądać, bo to grzeszne. Musisz być ładnie ubrana, wtedy będą cię lubić. Musisz słuchać innych, wtedy będą zadowoleni. Musisz być zawsze konsekwentna, wtedy ludzie będą ci ufać. Musisz być wytrwała, będą cię podziwiać. Musisz się starać dla innych, wtedy będą cię potrzebować. Musisz być skromna, nikt wtedy nie będzie mógł niczego ci zarzucić. Musisz ukrywać swoje uczucia, aby nikt nie dowiedział się, co czujesz i ciebie nie zranił. Musisz uważać, co robisz i mówisz, bo w każdej chwili ktoś może cię ocenić. Wiele z takich wewnętrznych nakazów i oczekiwań zapisało się w naszej podświadomości, kiedy byłyśmy małe. I dziś możemy nawet nie zdawać sobie sprawy z tego, jak bardzo kierują naszym życiem i zachowaniem. W rezultacie tych czasem sprzecznych oczekiwań, tęskniąc głęboko za akceptacją, zaczęłyśmy odrzucać siebie i walczyć z tym, co jest w nas prawdziwe. Ten opór wobec różnych części siebie to efekt uwarunkowania, efekt tego, jak zostałyśmy wychowane, a nie tego, że coś jest z nami faktycznie nie tak. Dzisiaj możesz na nowo przyjąć siebie całą, bo wiesz, kochana, że walka ze sobą przynosi tylko więcej walki. Zawsze, kiedy przyjmujesz siebie do serca taką, jaką jesteś naprawdę, pojawia się głęboki spokój.
W tej medytacji rozpoznaj, że nic w tobie nie jest gorsze ani mniej wartościowe. Wszystko, co przepływa w twoim strumieniu świadomości, ma sens i cel i możesz to przyjąć już teraz, doświadczając pełni siebie. Nie musisz się udoskonalać ani zmieniać. Tu i teraz możesz wybrać, aby otworzyć serce na siebie i doświadczyć spokoju, spełnienia i pełni. Przygotowałam dla Ciebie kilka zdań, które pomogą Ci rozpoznać, które części siebie jesteś gotowa przyjąć, a którym jeszcze się opierasz. Słuchając tych zdań, obserwuj, jak z Tobą rezonują. Zwróć uwagę, czy budzą opór, radość, przyzwolenie czy ciekawość. To pomoże Ci zobaczyć, w co wierzy Twoja podświadomość. Gotowa? To teraz już zamknij oczy, weź głęboki oddech i rozluźnij się totalnie. Wyobraź sobie, że opadasz na dno samej siebie, do spokojnego, bezpiecznego i cichego miejsca, w którym Twoja podświadomość dokładnie wie, co jest w Tobie prawdziwe. Do miejsca, w którym podświadomość rozpoznaje prawdę, rozpoznaje opór i pozwala mu się rozpuszczać. Słuchając tych zdań, po prostu obserwuj, co się w tobie dzieje. Przyjmuję siebie smutną i pozwalam sobie taka być. Przyjmuję siebie wściekłą i złą i pozwalam sobie taka być. Przyjmuję siebie mądrą i piękną i pozwalam sobie taka być. Przyjmuję siebie zazdrosną i pozwalam sobie taka być. Przyjmuję siebie zaradną i silną i pozwalam sobie taka być. Przyjmuję siebie przerażoną i pozwalam sobie taka być. Przyjmuję siebie odnoszącą sukcesy i pozwalam sobie taka być. Przyjmuję siebie niezdyscyplinowaną i pozwalam sobie taka być. Przyjmuję siebie zdecydowaną i jasno mówiącą, czego chcę i pozwalam sobie taka być. Przyjmuję siebie nieufną i podejrzliwą i pozwalam sobie taka być. Przyjmuję siebie kreatywną i we flow i pozwalam sobie taka być. Przyjmuję siebie skupioną na sobie i pozwalam sobie taka być.
Przyjmuję siebie ostrą i nieczułą i pozwalam sobie taka być. Przyjmuję siebie przebojową i hej do przodu i pozwalam sobie taka być. Przyjmuję siebie wrażliwą i delikatną i pozwalam sobie taka być. Przyjmuję siebie czułą i ciepłą i pozwalam sobie taka być. Przyjmuję siebie pragnącą miłości i pozwalam sobie taka być. Przyjmuję siebie zamkniętą i nie mającą ochoty na kontakt i pozwalam sobie taka być. Przyjmuję siebie dbającą o własne interesy i pozwalam sobie taka być. Przyjmuję siebie niekonsekwentną i pozwalam sobie taka być. Przyjmuję siebie nieuczesaną, nieumalowaną i pozwalam sobie taka być. Przyjmuję siebie bezsilną i pozwalam sobie taka być. Przyjmuję siebie niewiedzącą, co dalej i pozwalam sobie taka być. Wracaj do tych zdań tak często, jak potrzebujesz, przypominając sobie, że wszystko, co jest w tobie prawdziwe, zasługuje na miłość i może być przez ciebie przyjęte. To jest właśnie bezwarunkowa miłość do siebie, praktykowana na co dzień.